Kiedy mówię dość, sam na złość, wciąż chyba nie ma mnie, wciąż jestem obcy, wciąż bardziej tu, niby wróg, wciąż jestem obcy, wciąż bardziej obcy wam. To jak do tej pory największy nasz hit, a teraz będzie na zakończenie ogrywania płyty Dorosłe Dzieci nasz drugi największy hit, pan Wojciech Hoffman. Nauczyli nas regułek i dat, nawbijali nam mądrości do łba, powtarzali, co nam wolno, co nie, przekonali, co jest dobre, co złe. Ręce!
Odmierzyli jedną miarą nasz dzień, wyznaczyli czas na pracę i sen. Nie zostało pominięte już nic.